Dziś zaczynamy w miejscu, w którym tak naprawdę kończymy, bo kończymy przygodę z lasem, w którym łącznie spędziliśmy jakieś 2 tygodnie, a w miejscowości Karatasz byliśmy...
3 niecałe.
I would like to say that I could stay all night and that I'd do anything for you. I wonder why you let me be this close when I surely doesn't let you.
Znaleźliśmy dom przepiękny i okazuje się, że w środku są meble.
Jestem ja! Ciekawe, czy straszy. Ale klimat kozacki.
Świetny jest z zewnątrz i wewnątrz.
Czy świetny to on kiedyś był.
Jest telewizor, do tej pory nikt tego telewizora nie zabrał. Tutaj jest kuchnia.
Co ty robisz?
Ale my jesteśmy. Wszędzie się władujemy.
Wszędzie marmury.
O, jaki wzór vanliferski. Tak naprawdę turecki.
To wygląda już jak szpital psychiatryczny.
Daniel, co ty robisz? Ale ty to namalowałeś teraz?
Tak. A co myślisz?
Pokaż jeszcze raz tą piłkę.
Z zewnątrz to zobaczysz. I ruszamy po jedną z najważniejszych przesyłek, na którą długo czekaliśmy, która umożliwi nam dalsze etapy podróży do Indii. Już nie możemy się doczekać. To jest także
I na 10 innych.
mniej ważnych? No nie takich mniej.
Zrobiliśmy sobie magazyn u jednej Polki, która mieszka w Turcji na stałe. Zaraz zobaczycie
Mamy nadzieję, tak, że ją zaraz poznacie. I to jest właśnie to miejsce, bo dzisiaj jest poniedziałek, po niedzieli, gdzie robiliśmy live'a i dla wszystkich spragnionych tej informacji, czy się udało, tak, doniosłem. Po prostu opowiadaliśmy o 5 latach naszych doświadczeń na YouTubie i taki mały chochlik, nie wyłączyliśmy mikrofonu po zakończeniu live'a, miała lecieć muzyka, a były nasze głosy.
głosy.
Kto nie oglądał, to zapraszamy, wyskoczy teraz karta tutaj po mojej lewej stronie.
Tam widzicie 24 godziny na 7 można sobie po drodze zajechać, jakby się wam zachciało kupić owce albo barana. To od razu są gotowe, podjeżdżacie, kupujecie do samochodu i co tam chcecie z nim zrobić dalej.
Taka miejscówka w Mersin. To jest bardzo duże miasto, ciężko tutaj jest van life'ować, kamperować. Wszędzie jest głośno, ale tutaj jest w miarę daleko od ulicy, blisko morza i można stać za free. Stanęliśmy sobie specjalnie dalej od morza, żeby być dalej od Turków, którzy, tak jak widzicie, głównie nad morzem parkują. Więc sobie stanęliśmy pod palmami, gdzie nikogo nie było, no ale oczywiście, jak widać, nie do końca nam to wypaliło, bo dzisiaj jest gorący dzień, ponad 20 stopni, jak na grudzień. Naprawdę jest bardzo przyjemnie. No a Turcy sobie oczywiście obok nas zrobili małe zebranie. No i sobie tutaj grillują.
Słońce już zaczyna zachodzić, to ostatni moment, za chwilę się zbieramy po odbiór paczek. Jak widzicie, cały dzień siedzimy, tak jak Aldona teraz pisze w dalszym ciągu książkę i nie wychodzimy na zewnątrz, bo nie mamy krzesełek, więc nie rozkładamy żadnego stolika, jedynie co to butla nam służy do tego, żeby nie gotować w środku. Trochę jest tu męczące, bo jak jest tak ciepło, jak widzieliście wcześniej, to tutaj trochę się kisimy w groszku, chociaż nie jest tak gorąco, ale jedziemy, za chwilkę odbieramy wszystkie paczki, między innymi tam będziemy mieli nowe krzesełka, które pozwolą nam w końcu znowu korzystać z World is my Garden, bo to właśnie pod palmami dzisiaj się ulokowaliśmy. Jutro będziemy w zupełnie innym miejscu, gdzie trzeba będzie też siąść.
I tym sposobem trafiliśmy do Gaby, dzięki której uprzejmości <laughs> jest tutaj do odebrania naszych paczek. Już nie wiem, bo straciliśmy rachubę. 10?
Tak.
Daniel?
Nie uważasz nas za zakupoholików jeszcze?
Niedawno był Black Week, <laughs> Cyber Monday.
Powoli tak, powoli tak. Mój mąż prawie dostał zawału. Pomyślał sobie, co ja tam nakupywałam. Tak, że taka była pierwsza reakcja. Nie wiem, ile tych paczek jeszcze przyjdzie, <laughs> ale jest ich sporo.
Ale to nie twoje, ale to nie twoje.
Tak, to nie ma, ale gdzieś tam mogę, wiesz, przemycić, nie? Jakieś zakupy mogę zrobić takie zasłona dymna, nie?
A to możesz zgonić na nas, powiedzieć, że my jesteśmy tymi zakupoholikami.
Tak, tak, tak. To nie dla mnie, to dla was.
I tak, to teraz możesz korzystać, bo jeszcze dwie mają dojść chyba.
Tak, tak, tak. Tak, to muszę chyba coś zamówić szybko.
A co z tych dwóch? Ile butów zamówiłaś?
O!
Jedne?
Jedne?
A nie, przepraszam.
Aha.
Drugie, trzecie. Nie, bo akurat był Czarny Piątek i okazało się, że te, które mi się tak podobały od dawna, to mają połowę ceny.
O! Aha.
No to już wziąłam dwie pary, bo to takie japonki.
No tak, no trzeba oszczędzać.
Dobra, bo jak zacznie się o butach. Gaba prowadzi swój kanał, on teraz tutaj wam wyskoczy, więc serdecznie zapraszamy.
Tak.
Co pokazujesz u siebie na kanale?
Siebie <laughs> teściowo.
Tak, tak.
Merhaba.
Ben bir çekim yapıyor.
Teściową.
Ben çekileyim buradan o zaman.
Yok yok, sen otur ya, reklam yapıyorum. <laughs> Teściową pokazuję życie w Turcji moje. No dla mnie jakieś takie normalne, ale dla innych wydaje się ciekawe. O kulturze coś tam opowiadam, o zwyczajach, trochę o tureckiej kuchni. Też z teściową nagrywamy. Jakieś czasami śmieszne filmy. No ogólnie takie...
Cały czas tam się przewija w każdym razie Turcja i u Gaby możecie się dowiedzieć takich szczegółów, takich smaczków z Turcji.
Tak, w tle.
I na przykład my się dzisiaj dowiedzieliśmy, że najbardziej popularnym daniem w Mersin, którego nie znaliśmy, jeszcze nie próbowaliśmy, ale może to się zaraz zmieni, jest
Tak.
Kime koymuştur belki?
Tantuni.
tantuni.
Mhm.
A co to jest?
Co to jest?
To jest taki döner, ale w wersji mersińskiej. To można sobie zamówić albo w wersji drobiowej, albo w wersji wołowej z warzywami. Te mięso jest podsmażone w takiej dużej patelni, takiej trochę okrągłej, takiej no nie okrągłej, półokrągłej.
Mhm.
No i jest zawijane w lawasz ten döner. Także on...
Czyli można to zjeść tylko tutaj w Mersin.
Tak, tantuni jest z Mersin. Mhm.
To zaraz spróbujemy, bo plan jest taki.
A może spróbujemy? Bo plan jest taki, że nie zabierzemy tych paczek jednak, tylko zabierzemy wszystkich Polaków, którzy tutaj są u Gaby, bo
Mhm.
No nie my, oni nas
okazuje się, że jest ich więcej.
Jezu.
zabiorą, bo... <laughs>
My sobie tu małą Polskę robimy. Ja tutaj byłam w ogóle tak jak Krzysztof Kolumb, nie? Coś tam odkryłam nową tam ziemię i tutaj postawiłam flagę.
Odkryłaś Mersin, w którym jest ta pogoda na wybrzeżu chyba taka najlepsza, nie?
Tak. Mhm.
Czy w Antalii jest podobnie?
Jest w sumie tak samo.
Tak samo jest?
Aha. Miejscami nawet jest bardziej gorąco. Zależy od dnia.
Czyli jest jednak cieplej.
Jest, jest.
I ta zima jest taka Półwysep Arabski tu jest blisko i ciągnie.
Bo mamy Adanę blisko. Tak, tak. No Adana to wiesz, jest bliżej słońca, tak się śmieją Turcy, że jest słońce, jest ziemia, a między ziemią a słońcem jest Adana.
O,
<laughs> Także my tam mamy bliżej do Adany, więc tutaj też potrafi być gorąco. No jest naprawdę gorąco. Także tak.
w lecie.
Mhm.
Ale teraz też jest ciepło.
Teraz jest tak naprawdę w porządku, ale
Ale widać, nie? Kto jest miejscowy, <laughs> w golfie siedzi.
<laughs> prawdziwa Turczynka już w golfie siedzi.
Tak, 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 tak. Aha.
Te noce już są chłodniejsze, nie ma szału, ale też no nie jest tak jak w Polsce, bo 15 stopni to jest tak normalnie wieczorami.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
To u nas czasami w Polsce jest w lecie.
Mhm, tak, dokładnie. Mhm.
Dobra, to jedziemy oglądać mecz Polska,
Argentyna.
Argentyna i zabieramy Polaków.
Mhm.
Oni nas zabierają.
Oni nas jednak?
Nie, no my, no wy nas, nie? No my się pakujemy.
A, w sensie, że dojedziemy samochodem, ale tam, gdzie będziemy w lokalu...
<laughs> Tak, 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 tak.
Okej, dobra.
Także dzisiaj zdziwiam się w tym lokalu, że taka w ogóle reprezentacja, nie?
Czyli każdy zabiera siebie.
Tam Polski tam.
O,
Idzie nas. To jest teściowa Gaby.
To jest Miłosz, który uciekł. On prowadzi...
Na Instagramie Wieczorek Orientalny, przegląd prasy, on to wszystko sam tłumaczy i dzięki niemu wiemy, co się w Turcji dzieje. A teraz zobaczcie, jakie spodnie ma teściowa Gaby.
Dzwony. W ogóle, Gaba, chciałem powiedzieć, że masz bardzo ekskluzywne wejście do bloku. Ocieka złotem.
Mi tam się podoba.
Zobaczcie, jak jedziemy. Tutaj teściowa Gaby z Gabą.
Tak.
Tam jest Miłosz z Danielem. Tutaj Rita. A ja cóż, siedzę na kiblu w łazience.
Powiedzieć, ale myślałam, że tam, żebyś sobie otworzył mapę w
Chyba nasz pierwszy mecz, w którym nie rozumiemy to, co mówi komentator, bo tu jest to mówione wszystko po turecku. Jesteśmy w barze, gdzie będziemy zaraz próbować sziszę. Tutaj jest cała nasza ekipa, to jest mąż Gaby. A bar to jest taki pub sportowy, powiedzmy, ale chyba nie są bardzo zainteresowani meczem Polski. O, coś się dzieje.
Teściowa Gaby nam pokazuje, co rysują sobie Turcy na mecze, na ręce.
Türkiye'yi pek yapamadım ama.
O, super, tam bo my wyglądamy tak. Daniel już starł,
Şuraya kolonya,
Nie stary, tylko się spociłem
bo
şurayı Türkiye
z
przegrywaliśmy.
yapmak lazımdı.
emocji. Mam.
Gaba, jej mąż, mąż jest Turkiem.
A?
I razem nie starł, mimo
Nie Star Frog.
Ale ja też nie starłem.
tego, że przegrywaliśmy, ale jesteśmy.
O!
Daniel ma jakieś szczątki.
Ależ wczoraj były emocje. Skończyło się późno w nocy i chyba tylko polska drużyna potrafi zrobić coś takiego, że mecz się kończy i są dalej w dalszym ciągu te emocje tak żywe, że trzeba przełączyć na inny mecz, obliczenia, co będzie, jak ten. I
Mecz był straszny, ale towarzystwo było najlepsze, także jesteśmy zadowoleni i jesteśmy dobrej myśli, <laughs> no bo przyszliśmy dalej mimo wszystko.
tak. Wy to już oglądacie w niedzielę, kiedy będzie następny mecz Francji, na który też się wybieramy. W ogóle był taki troszeczkę takie faux pas, byśmy powiedzieli, bo żebyśmy wygrali, to trzeba było, żeby Arabia Saudyjska strzeliła. Turcja i Arabia Saudyjska żyją w takich, a nie innych stosunkach. No i wyobraźcie sobie, że barman przełącza nam na ten mecz, jeszcze coś ma problem, wyświetla się jakiś czarny ekran i nagle przełącza idealnie 3 sekundy przed tym, jak Arabia strzela gol. I nagle cała nasza loża, hurra!
My stoimy i się cieszymy, a oni na nas się patrzą jak na wrogów.
<laughs> Turcy się patrzą. Tak, więc dosyć ciekawe doświadczenie oglądać mecz w innym kraju, kibicować w ten sposób, ale to też tak wygląda, że mąż Gaby, nie chcę pomylić imienia, dlatego mówię mąż Gaby, On przeliczał tam wszystko, on oglądał dwa mecze naraz, miał tabelki.
On wszystko wiedział, on nam mówił, jakie mamy szanse, jakie kartki żółte, ile ma ich być.
Tak.
Wszystko wiedzieliśmy na bieżąco i przełączył i właśnie wtedy była ta bramka.
Więc Turcy się interesują bardzo piłką nożną i no, zobaczymy, jak wyjdzie.
<laughs> Mam wrażenie, że mimo tego, że się nie dostali, wiedzą więcej na ten temat niż my. <laughs>
Dobrze, teraz czas najwyższy, żeby pokazać wam, co udało nam się kupić w tureckim internecie.
Zrobimy to w YouTube'owy sposób, czyli magicznie. Kurczę, coś nie działa. Udało się. To, co widzicie za nami, kosztowało nas 6000 lir.
I pokażemy wam pojedynczo, co ile kosztowało, bo to nie wszystko tyle kosztowało.
Najważniejsze dla nas były krzesła, dlatego że nie mieliśmy już żadnych. Te best choice nie były best choice i rozwaliły się po prostu z prędkością światła w ciągu dosłownie, nie wiem, 3 miesięcy.
Ja tak nie twierdzę. Miały małe te, ale te, które są kupowane, ten typ rozkładania, go możecie zobaczyć, jak klikniecie w kartę tutaj. Wtedy je kupiliśmy.
Pokazywaliśmy je, tak?
Łącznie ze stołem, bo stół też ulega zmianie, ale jest ta sama firma, bo sprawdziła się.
Ale ze stołu jesteśmy zadowoleni i on jest, i on zostaje, będziemy mieli 2 stoły.
Tak.
Ale chcieliśmy mieć dłuższy, dlatego że do pracy z laptopami jednak nam jest ciężko i tutaj dużo rzeczy kupiliśmy tak pod naszą pracę taką online. Najważniejsze są krzesła.
Związaną z kanałem, czyli blogi, vlogi, to wszystko robimy na zewnątrz.
Książka, artykuły, tak.
I krzesła w końcu dorobiliśmy się, ekipa Kampermaniaka będzie siedziała jak królowie.
Tak, postanowiliśmy kupić pierwszy raz takie krzesła, które są droższe niż zazwyczaj, bo zazwyczaj korzystaliśmy z takich promocji i kupowaliśmy takie najtańsze krzesła, które jednak bardzo szybko się rozlatywało.
A to wynika z tego, to już wam pokażę z tyłu, że nie wszystkie modele krzeseł my możemy wozić. Garaż w Groszku to jest dosłownie tyle miejsca. I my w tym miejscu musimy upchać krzesła, stół i wszystkie inne rzeczy, które mamy większe niż gabarytowo pozwala nam na to bagażnik, bo pod łazienką jest jeszcze zrobiona, taki podest zrobiony, ale w nim jest bardzo mało miejsca i tam tylko niektóre rzeczy można schować, no na pewno nie krzesełka.
Bardzo wąskie.
Wąskie?
Co ty tam trzymasz?
Wiele rzeczy tam trzymam.
A ten mój materac dmuchany jest?
Materac, tak. Mamy ogólnie zasadę od czasu, kiedy przeprowadziliśmy się na stałe do samochodu, do kampera, że raz na rok, jeśli coś było nieużywane, to jest albo wyrzucane, w zależności co to jest, albo ląduje w magazynie.
Dlatego mój materac raz na rok jest dmuchany, a tak nam się nie chce.
Tak. I teraz krzesełka, które tutaj widzicie, one oprócz tego, że są... Zaprezentuj, ja tak się odwrócę, bo tu mamy wiatr.
Ja jeszcze nie umiem tego używać, ale co ja mam to złożyć?
Nie. Wyreguluj to.
Ja umiem tylko na tym siedzieć, jest naprawdę wygodnie.
To pokaż to, co umiesz. No i teraz ich funkcja najlepsza.
O tym właśnie marzyłam. I my mamy takie stołki, także ja będę mogła leżeć. Właśnie, nie mogliśmy przygotować te stołki.
Stołki nie są z tych zakupów, więc nie prezentujemy. Ale chodzi takie małe stołki, tak.
Mamy stołki i można leżeć, opalać się i jak masz dosyć pracy, to zawsze możesz się, no, kimnąć.
A teraz się zamienimy i pokażę wam, co jest najlepsze w tych krzesłach. Trochę nam wiatr doskwiera.
Ja chronię własną piersią kamerę, mam nadzieję, że będzie nas słychać dobrze,
Co jest najlepsze w tych krzesłach? Chodziło nam o to, żeby była regulacja, a do tego, po tym jak się je złoży...
żeby zajmowały jak najmniej miejsca.
A, jeszcze jest taki bajer, to trzeba złożyć na piwo. I teraz zobaczcie. Krzesło, które ma na wysokość oparcia 109 cm, składa się do 90 i jest w dalszym ciągu regulowane.
Długo tego szukaliśmy.
To przeważyło tak nad tym, bo teraz dzięki temu, że ono się tak fajnie składa, wejdzie nam w to miejsce, które widzieliście w drzwiach. I to jest główna zaleta. Nie są to lekkie krzesła, bo to wszystko jest aluminium, ale i tak waży około 6 kg. Ale to przez to, że są te mechanizmy, grube rurki, żeby to wszystko utrzymało, bo ich obciążenie jest do 120 kg. To mi się przyda.
Mamy nadzieję, że kupując pierwszy raz takie droższe krzesła, one wytrzymają dłużej, bo naprawdę już denerwowało nas co kilka miesięcy latanie i szukanie krzeseł.
Cena krzesełek pojawi Wam się właśnie gdzieś tutaj, łącznie z przeliczeniem. To chyba była najdroższa inwestycja, jaką teraz poczyniliśmy. Ale też ostatni moment tego, żeby to załatwić i kupić, bo potem nie wiemy, jak będzie dalej. I no potrzebne było to nam. Musieliśmy to zrobić, żeby wygodnie żyć, bo World is my garden, o tym pamiętajcie. To, że mieszkamy w małym kamperze, nie oznacza, że nie mamy dużego ogrodu.
I to oznacza też to, że najczęściej pracujemy, jemy, wszystko co się da robimy na zewnątrz, nawet jak pada deszcz, bo rozkładamy markizę i te krzesła są nam niezbędne.
No właśnie, chyba, że temperatura jest jakaś bardzo niska. Chociaż.
I mamy jakiegoś takiego chochlicha w głowie, który nam mówi, że jak będziemy jechać dalej, to trudniej będzie kupić te rzeczy. Nie wiem, czy słusznie, czy nie, przekonamy się o tym niedługo.
Stół to jest aluminiowy stół, który jest tej samej firmy, jaką posiadaliśmy. Po prostu zmieniliśmy rozmiar większy, tak żeby wygodniej się pracowało, bo tamten to powiedzmy był kawowy, on sięgał o wiele mniej. Jego cena...
I nie można było włożyć krzesła pod spód, a ja bardzo lubię mieć tutaj laptop i tak się dosunąć do niego i tak opisać, a nie o tak.
Tak. Cena pojawia się Wam właśnie teraz w przeliczeniu. Reszta to są powiedzmy gadżety, ale nie wszystko. No, oczywiście musiały być buty, bo Daniel, jak zamawiasz, to kupmy jeszcze buty, jest wyprzedaż.
Nie oszukujmy się, załapaliśmy się na Black Week w Turcji I od dawna planowałam kupić sobie japonki, dlatego że nie wiem dlaczego, ale japonki uwielbiają psy.
Od jak dawna?
Co od jak dawna?
Urodziłaś się i sobie pomyślałaś, kupię sobie japonki kiedyś, tak?
Nie, japonki lubią psy mi zjadać. Ja cały czas nie mam japonek, więc od razu kupiłam dwie pary, ale tylko dlatego, że te japonki, które już i tak miałam zaplanowane, że je kupię, akurat na Black Week spadła cena, no to wzięłam dwie pary. Tak na zaś.
Handmade i tak dalej. To też nie kwestia tego, że nie chcemy promować jakichś firm, bo to są tureckie firmy. Krzesła akurat nie są, one są importowane, je można znaleźć w Europie, ale to wszystko jest tylko i wyłącznie w Turcji robione, a jak już japonki, to też i...
To od razu rozwalały mi się moje buty dotychczasowe, które kupiłam w Turcji.
Tak.
Nie byłam z nich zadowolona, były niewygodne, dlatego kupiłam sobie nowe. I też właśnie cena była dużo niższa, dlatego że załapaliśmy się na ten wyprzedażowy weekend.
Oczywiście cena butów nigdy nie jest za wysoka. To, co na pewno warto zwrócić uwagę,
Tanie te buty są lekkie, to jest ważne.
tego nie mogłem znaleźć w wielu sklepach hydraulicznych i z innymi rzeczami do ogrodnictwa, a to jest po prostu ta końcówka, którą naprawiałem w Bułgarii. Tu też wam się pojawi teraz film, o co chodzi. Musiałem ją w końcu wymienić, bo niestety gdzieś ta uszczelka powodowała, że cały czas ciekło, no i traciliśmy niepotrzebnie wodę. To jest organizer na kable, to tak przy okazji zamówienia.
Poczekaj, to ja pokażę ten organizer w środku.
Ach, Aldona musi pokazać wszystko tak.
To tak przy okazji.
Tutaj kable, baterie to jest
To będziemy do plecaka mieli, bo nosimy dużo sprzętu, jak nagrywamy i żeby się w tym nie pogubić w czeluściach plecaku, żeby to nie uciekało, szybciej można było to znaleźć.
z rzeczy, które szybko też możemy przelecieć, to są podkładki pod myszki, bo stare nam się zużyły, a zawsze chcemy mieć podparcie na część...
Tak, to było decydujące, a wzory wybraliśmy z takich, jakie były.
O.
Ta jest słoniowa moja, rybowa jest Daniela.
Tak. I zanim przejdziemy do najdroższej rzeczy, bo ona stoi tutaj,
I najcięższej, ta rzecz jest cięższa niż te krzesła i ten stół <laughs> razem wzięte.
krzesła i stół razem, tak. To jeszcze zainwestowałem w osłonkę do gotowania przeciwwiatrową, bo jak pamiętacie, przez długi czas miałem suszenie głowy, że używam starej maty Aldony, która była brudna, która była zużyta, a to jest na tyle fajne rozwiązanie, że to jest też jakaś tam, podejrzewam, to nie jest amelinium, jakaś blacha nierdzewna i będzie można to umyć, będzie można to fajnie złożyć, bo nie będzie zajmowało dużo miejsca, bo to się składa panelawo.
Ale troszeczkę to jest ciężkawe, ale dlatego, że ma być to praktyczne, czyli żeby wiatr tak łatwo tego nie zwiewał, bo ta mata moja do jogi to fruwała, była zapinana różnymi tam spinaczami do prania I no już była tak brudna, nie dało się tego wyczyścić, bo ona była taka chropowata.
Tak.
Mam nadzieję, że to się sprawdzi i chcieliśmy sobie to wypróbować.
Mamy też butlę nową, w sensie takim, tak, to już kupiliśmy na miejscu, 280 lir z palnikiem, tu jest jeszcze jakiś depozyt za tą butlę, bo to jest butla turecka.
Ale to nie przez internet.
Już raz ją wymienialiśmy, 60 lir kosztowała wymiana, dlatego to zrobiliśmy, bo to można praktycznie w każdym sklepie spożywczym dostać, a nie tak jak poszukiwania tych kartuszy, które nam...
Tak, znudziły nam się poszukiwania, bo to i paliwo, i czas, bardzo dużo nam schodziło, a my ostatnio bardzo lubimy gotować na zewnątrz, tak żeby nie przenosić zapachów do środka i to tak jest po prostu też przyjemniej.
Aldona ma akurat taki model, który jest mało popularny w Turcji, bardzo ciężko znaleźć na niego osłonkę szyby, tą cover glassa.
Po prostu nie ma.
To też trzeba było zamówić w internecie. I przechodzimy do klubu, bo popsuła nam się kawiarka. Nie myliśmy już nawet po porannej kawie tej.
Ona spadła, jest teraz brudna, bo jest do wyrzucenia, już nie będziemy jej myć i marnować wody.
Tu jest taśmą złapane, bo te miejsce, gdzie się odczepiła, zostawiło dziurki i nam się ta kawa wylewała.
O to odpadło. I Daniel zalepił
Jeździła z nami bardzo długo, bo 6 lat mieliśmy ją łącznie.
Ona się sprawdziła, bo... Tak, 6 lat, bo nawet jeszcze kampera nie mieliśmy i jak jeździliśmy sobie, to...
No. Wcześniej mieliśmy tą małą, tyle że my lubimy tej kawy wypić więcej niż espresso, dlatego jest taka pojemność i gości.
I często mamy gości na kawie, to jednak to jest problem.
I teraz w kraju, w którym kawa nie jest tak popularna, taka kawiarka kosztuje tyle, co właśnie wyświetla wam się na ekranie. Dużo, niedużo, aluminiowa byłaby tańsza, ale aluminium,
Nie jest zdrowe i staramy się nie kupować aluminiowych rzeczy do picia, do jedzenia.
żeby żywność nie dotykała po prostu aluminium.
Tak.
I ciężko było ją znaleźć, można było zamówić z Alibaby, ale tutaj był problem tego typu, że można by było dopłacić jakieś cło za to i dlatego też nie zamówiliśmy tego w lesie, w którym staliśmy, bo pani nie chciała podać swojego numeru, bo na tej podstawie by jej to cło naliczyli. Powiedziała, no ale ty pojedziesz, a ja będę musiała zapłacić. No i tu miała rację. I tak dziękujemy jej za to, że nam pomogła. Stąd wynikało to, że zamówiliśmy turecką wersję kawiarki, która nie była tym podatkiem obarczona. I zamówiliśmy ją do Gaby, którą też pozdrawiamy i dziękujemy raz jeszcze za to, że mogliśmy tyle rzeczy sobie uzupełnić, które nam brakowało.
Zawaliliśmy jeden cały pokój.
Ale to
Mi się wydaje w ogóle, że teraz ciężko będzie, bo czasami nam ta kawiarka spadała, no i w końcu po którymś upadku stało się to, co się stało. A to nawet jak spadnie, to ciężko będzie, żeby się oderwało. To jest raz. Dwa, wydaje mi się, że ona właśnie jest większa. Ale strasznie ciężka, nie wiem, gdzie my będziemy to trzymać.
ten element Braku adresu to chyba jest w van life'ie najbardziej uciążliwy. Wtedy trzeba korzystać z życzliwości dobrych ludzi. Trochę łatwiej może jest w Polsce, bo tych paczkomatów jednak jest dużo i wtedy można sobie to inaczej zaplanować, a
To znaczy teraz w Turcji jest to problematyczne, dlatego że jeszcze nie ma paczkomatów, ale Gaba nam mówiła, że tak, że to się zmieni, także będzie łatwiej.
że podobno tak.
Mam nadzieję, że dalej będą takie ceny, bo jakbyśmy ten cały zestaw kupili w Polsce, no podejrzewam, żebyśmy wydali 2 razy więcej.
No szczególnie jeśli chodzi o stół, to tu stoły są drogie w Polsce, a tutaj jest, można kupić.
Krzesła by były droższe.
Dlatego jeśli zastanawiacie się nad full time'em w podróży, to trzeba wziąć to pod uwagę, że czasami nie wszystkie rzeczy da się znaleźć w sklepach stacjonarnych i ten internet będzie niezbędny, żeby coś tam, szczególnie jeśli to jest nietypowa rzecz, znaleźć.
I potem trzeba czasami czekać na paczkę.
Tak.
Te w miarę szybko przyszły, ale jeszcze mamy 2 paczki z Polski.
To trzeba ocenić.
Z Polski do tej pory nie dotarły. Z Turcji to był moment.
Tak. Tam w Groszku jeszcze jest jedna paczka, o której będzie w następnym odcinku, bo
I jeszcze z innego kraju, która dotarła, ale o której będziemy mówić później.
tak. W tym momencie dziękujemy Wam za ten odcinek, za obejrzenie go do końca. My właśnie teraz pakujemy te rzeczy i następny odcinek będzie już związany z formalnościami, bo dostaliśmy pierwsze wizy i musimy je jechać załatwić, więc z ciepełka, no dzisiaj trochę jest pochmurno, jedziemy w troszeczkę gorszy klimat do Ankary. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć.